Hejka kochani, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale.
Co?
Ja jestem Zuzia, a w dzisiejszym odcinku zapraszam was na vloga oraz trochę sobie poskaczemy.
Uciekać. Ciszotka.
Także tutaj wzięłam szczotki i leciałam już y, wyczyścić Amisie. Ogólnie, jeśli ktoś nie wie, to odsyłam was do filmu, będziecie mieli link w opisie, gdzie mówiłam, że Ami aktualnie kuleje. Y, teraz miałby być weterynarz na kontrolę. Niestety, ale nie przyjechał. Y, no ale o tym opowiem wam troszeczkę później albo w następnym odcinku już z kontroli.
Przywitaj się.
A ja was odsyłam tutaj do czyszczonka.
Mm, pięknie. Stoi, stoi.
Więc mi zapadł mój telefon. Dobra. Dzisiaj to przemyślałam i dobrze ustawiłam telefon. Żeby wszystko było. To prawda jest szansa, Jezu, szansa jest, że spadnie.
Do wody postawiłaś swoją żonę.
Co? Czyścimy ten telefon.
I tak to nie widać.
Ale co z tego, ale patrz jak ładnie podaje. To jest to, że już się jakoś mega, mega obawiać, że jej coś zrobię przy czyszczeniu, bo i tak ona tego nie czuje i to nie jest jej kopyto. Nie chodzi. No dobrze. Ja mam czyścić to tylko tutaj.
Nie no,
No właśnie. Elegancko. I tak czyszczę te takie brudki raz na tydzień. No więc tak jak obiecałam, tak zrobię. Tutaj właśnie w tle widzicie Amisię, która sobie już grzecznie stępuje. Jak coś to piętnaście minut na jedną stronę, piętnaście na drugą. Musimy stępować po hali. Więc minęły już dwa tygodnie, bo mieliśmy podkuć Ami ortopedycznie. Tak jak już mówiłam, link do filmu będziecie mieć w opisie. No i te dwa tygodnie minęły już w piątek, czy tam w niedzielę. No a aktualnie mamy środę. Jak to montuję, vloga nagrywałam we wtorek. No ale cóż, tak już z weterynarzami jest, jest i mam nadzieję, że vlog z Wam się podoba. Przepraszam, że jest taki krótki, aczkolwiek myślę, że lepsze to niż nic, bo naprawdę dużo osób prosiło mnie nareszcie o vloga. Obiecuję, że w końcu na specjal na dwa tysiące albo yy, no dwa tysiące yy, dam wam właśnie takiego pełnego vloga, bo szczerze ciężko jest nagrywać w stajni, jak jest tam tyle osób. Jeszcze szybciutko dopowiem, ponieważ często jak nagrywam, to widzicie, że hala jest pusta. I dużo osób się mnie pyta, Zuzia, czy ty halę sobie wynajmujesz? No nie, nie wynajmuję sobie hali. Po prostu zdarza się często, że jak jest ładna pogoda, co możecie tam zobaczyć, jak się w oknie odbija ładne światło, to po prostu ja sobie, no, muszę chillować w hali, a inni sobie chillują na dworze, także tak wygląda mniej więcej właśnie stępowanie. Nagrywałabym wam długie vlogi, gdyby nie to, że co, chcecie oglądać jakby trzydzieści minut, jak ja stępuję z koniem, nic w tym nie jest myślę ciekawego. Tutaj zobaczyłam, że Ami robi się brązowa. Tutaj macie właśnie porównanie. Robią mi się takie brązowe plamki.
A gdzie ty idziesz?
No i ja już was zostawiam z Amiskiem i widzimy się na skokach.
Gdzie ty idziesz? Ami. Chodź. Idziemy.
Jeszcze to. Idziemy do tego. Tak tylko szybciutko wam powiem, póki ustawiam tutaj przeszkodę, że yy, na tym treningu mega fajnie mi się skakało. W sensie ja mega dawno nie skakałam, yy, zwłaszcza na fetku i naprawdę super mi się nim skakało, także myślę, że go sobie zostawię do skoków. Trzy, cztery. Że mi się super skacze. Aktualnie skaczemy sobie siedemdziesiątki. Jest świetnie, także nagrywam trochę z GoPro. Super koń.
Super koń. Bo ogólnie on był zajeżdżony w tej swojej jakby stajni, ale trafił do mnie i jakby nie był zajeżdżany fulami do wysokich przeszkód. I on do niskich przeszkód spoko, ale fule i wysokie przeszkody to u niego nie. Także będziemy nad tym ćwiczyć. Się prezentuję dzisiaj jego outfit. Śliczne ogłowie od K H T Arizony z wymiany. On ma także takie zielone ogłowie bezwędzidłowe, biorę na już, y, luźniejsze jazdy, y, a takie jak to właśnie na skoki albo ujeżdżenie. Że pokażę Wam trochę, jak wygląda moja stajnia, bo dużo się zmieniło. Także tutaj mamy ogłowie, e, ogłowia i kantary. E, tutaj mam ogłowie meksykańskie, e, muszę doczepić wędzidło. Tutaj mam takie ogłowie bardziej na luźniejsze jazdy, czyli ogłowie e, fetka i jest to ogłowie takie, wiecie, e, po skokach na takie luźne jazdy. Tutaj macie spoiler w ogóle następnego odcinka. E, tutaj mam e, połamane ogłowie. E, tutaj mam kantar oraz mam doczepione wodze. E, tutaj mam halterek i tutaj był jeszcze jeden kantarek. E, tutaj mam śniadanko, obiadki, no wiecie, pudełka, e, tutaj jakieś e, suplementy. Tutaj mam dodatkowe, czyli jakieś, wiecie, nachrapniki, e, wędzidełka, czy po prostu wytoki. Tutaj mam dereczkę, e, którą najczęściej używam, oraz maskę. To jest jakiś uwiąz. No i tutaj mam kordea. To są dwa kordea na sprzedaż. Polecają się na sprzedaż. Dalej mam takie moje kordeo, to jest moje jedyne kordeo. Dalej mam taki napierśnik, napierśnik i kolejny napierśnik. Piszcie, czy by, byliście zainteresowani takim konikiem na sprzedaż, bo nie jest on w pełni skończony. Ma takie uszka do tyłu, mega ładne są, uważam. Chyba najładniejsze, jakie zrobiłam kiedykolwiek. No taką grzywkę. Tak wygląda z dwóch stron, więc napiszcie, czy ktoś jest zainteresowany pod tym filmem. Jeśli chodzi o moją stajnię, to wygląda ona tak. Tutaj muszę pomalować. Zdjęłam te dekoracje, bo musiałam robić porządki. E, tutaj zawiesiłam tylko takiego grzybka e, i taką lizawkę. Ona jest prawdziwa, jak coś. Także mam nadzieję, że odcineczek Wam się podobał. Pa!